A kto tak ładnie pozaginał?
No proszę bardzo, maestro za kamerą.
Czyli tyle różnych kolorów miała nastawnica, tak? Aparat blokowy w sensie.
I zobacz, jak chcę kilka przewodów włożyć w jedno miejsce, to też się zaczyna robić problem, bo mi tu nie chcą wejść.
Widać mnie?
Widać.
Wyraźnie?
Wyraźnie.
To niedobrze, bo ja brzydko wyglądam. No.
Tu oryginalna pierwsza warstwa farby pamiętająca jeszcze Bieruta. No tu już goły metal.
No, mamy D P O, mamy zastępcze. To jeszcze musisz zrobić popielate szczeliny.
Jeździmy tylko i wyłącznie na y, sygnały zastępcze.
W stanie uruchamiania, chociaż w razie kogoś.
Dobra, tak, okej.
Bądź w stanie remontu!
Tak. Mo mowa pozytywna, tak, dokładnie.
Tak jest.
Myślałem, że wiesz, to jest jakiś...
Powiadasz, Marcel, że za moją namową zacząłeś teraz zaginać kąty proste, tak?
Tak, jak widać. <laughs>
Czy za moją namową zacząłeś również wprowadzać przewody do podstawek tylko z jednej strony?
Nie.
A teraz dokonamy małych czarów i podamy sygnały zastępcze, nie korzystając z pulpitu nastawczego.
Patrz.
Wiesz co, Marcel, ja pragnę zauważyć, że on ma prawilną y, koszulkę.
Ja ci sprzedam taki patent, nie? No.
Nie ma tych bordowych kibli czy, czy niebieskich E U zero siedem.
Tak, to prawda. Wkładasz tu śrubokręt i masz wzbudzony przekaźnik. To jest jedyne, do czego to się nadaje, myślę. Bardzo, bardzo przyjemne. Często korzystam z tej metody. Każdemu polecam, prawda, szybka możliwość wzbudzenia dowolnego przekaźnika i sprawdzania przy pulpicie, czy coś działa, czy nie.
Krótkie trącenie dźwigienki sprawia, że przetwornica się cały czas kręci.
Mhm.
Widzisz, i teraz tu jest elegancko, bo one są górą. A potem ty żeś przyszedł i dowaliłeś te dwa czarne, które idą tędy.